W ostatnich dniach oczy mediów i opinii publicznej znów skupiły się na polityce, ale tym razem tematem nie były debaty sejmowe ani decyzje legislacyjne. Wszystko z powodu wyjątkowego wydarzenia w życiu osobistym jednego z posłów, Tomasza Treli, reprezentanta Nowej Lewicy, który w miniony weekend wziął ślub ze swoją wybranką, Dominiką Bulżacką. Dominika, adwokatka z doświadczeniem w obsłudze zarówno osób prywatnych, jak i firm, zachwyciła gości swoją obecnością oraz elegancką, klasyczną suknią ślubną, bogato zdobioną koronkami i aplikacjami, które w połączeniu z jej naturalnym wdziękiem i subtelnym makijażem uczyniły ją piękną panną młodą. Ceremonia miała miejsce w Muzeum Pałacu Herbsta w Łodzi, a sakramentalne tak wypowiedzieli w obecności prezydentki Łodzi, Hanny Zdanowskiej. Tomasz Trela, preferując prostotę i elegancję, zdecydował się na czarny garnitur, który bez zbędnych dodatków podkreślił jego styl. Po uroczystości nowożeńcy oraz ich goście przenieśli się do eleganckiego hotelu, gdzie odbyło się przyjęcie weselne. Para przemieszczała się luksusowym Mercedesem klasy S, a na miejscu świętowano w radosnej atmosferze, pełnej wzruszeń i toastów na początek nowej drogi życia. Tymczasem w świecie polityki, pozornie odległym od radosnych chwil w życiu Treli, doszło do kontrowersyjnej wymiany zdań w programie telewizyjnym T V P Info. W programie toczono rozmowy na temat doniesień ukazujących dokumenty F S B dotyczące wojny w Ukrainie. Tomasz Trela, który uczestniczył w dyskusji, wyraził swoje niezadowolenie z faktu, że temat skupia się wyłącznie na aferach politycznych, ignorując osobiste tragedie, takie jak śmierć młodego chłopca, związana z problematyką nagonki medialnej. Z emocjami w głosie Trela zaznaczył, że tragiczne wydarzenia nie powinny służyć jako oręż w politycznych rozgrywkach. Nie panią, bo to piękna młoda osoba, ale panowie, wasza telewizja i publiczne Radio Szczecin w tej sprawie zaszczuli go. I nie trzeba mieć wiele odwagi, by powiedzieć, że to było złe. Jak można wykorzystywać takie tragedie dla politycznych zysków? Pytał z gniewem, kontynuując, że rozpoczęła się nagonka, która prowadzi do nieodwracalnych konsekwencji. Mimo prób prowadzącego programu Bartłomieja Graczaka, aby ukierunkować rozmowę, Trela trzymał się swojego zdania, podkreślając, że polityka powinna być wolna od manipulacji na tle osobistych tragedii. Ostatecznie wzburzony posłaniec postanowił zakończyć udział w programie, opuszczając studio z poczuciem głębokiej niezadowolenia wobec poruszanych wątków. Jego wystąpienie przypomniało słuchaczom, że za każdą polityczną decyzją kryją się ludzkie dramaty i emocje, które powinny być szanowane, nawet w obliczu rozgrywek na najwyższym szczeblu.